Zbudujemy skakankę z kiełbasy?
Naprawdę?
Tak.
Dziwno.
Fajnie, że jesteś! Dzieciaki mamy z głowy.
Co tu się stało?
Wiktor, co to była wojna?
O-o!
Będzie niezły challenge na dziś. dwadzieścia cztery godziny na tak.
Kiedyś się na nim zemszczę.
No dobra, trochę przesadziłem.
Hihi.
Sara, czemu łóżko nie zaścielone? Zaściel je.
Tatuś, zaraz, zobacz, buduję super konstrukcję.
Całkiem fajne, ale łóżko musisz pościelić. Sara, Sara, zbudujemy skakankę z kiełbasy?
Hmm? Nie.
Sara, namalujemy coś na ścianach keczupem?
Nie, mama by się wściekła.
Sara, Sara, ogolimy misia?
Nie.
Nie, to nie.
Tata chyba dzisiaj za mało spał. Czy wasi rodzice też się dziwnie zachowują, jak się nie wyśpią? Napiszcie w społeczności.
Sara, pojedziesz ze mną do sklepu?
Nie, dzięki, buduję.
Nie, to nie. Sara, zobacz, jaki fajny filmik znalazłem.
Nie, tato, zobacz, robię eksperymenty. Obliczam siłę odśrodkową.
Genialne te twoje klocki, ale co ty dzisiaj taka jesteś na nie? Co to w ogóle jest? A, Super mag. Ale gdybyśmy mieli ich więcej, moglibyśmy zrobić rakietę kosmiczną.
Tak!
Nareszcie powiedziałaś tak! Właśnie, to będzie niezły challenge na dziś. dwadzieścia cztery godziny na tak.
Co? Nie!
Tak, tak. Jak zaliczysz ten challenge, to wieczorem zbudujemy coś naprawdę fajnego.
Dobra, wchodzę w to. A wy wciskajcie łapki w górę, żeby mi się udało.
Do kogo mówisz?
Jak wciśniecie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, to może dam tacie challenge na tak.
Nie.
Tak, tak.
To zaczynamy!
Trochę się tego boję.
Co robisz?
Ścielę łóżko.
A zaścielisz też moje?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Dziwno. Jest!
Gotowe.
Dzieci, chodźcie na śniadanie!
Ej, ja chcę niebieską. Trzeba dać mi niebieską.
Tak.
Dzięki. Zobacz, dzisiaj wszystko się zgadza.
Hmm. I tym sposobem mam podwójne śniadanie.
I co, zjedliście?
Tak.
Oj, ale nakruszyliście. Posprzątaj wszystkie okruszki. Okruszek po okruszku.
Tak, tatuś.
Ona ciągle mówi tak. Sara, a czy masz challenge na tak?
Tak.
I cały dzień będziesz mówiła tak? Super.
Tatuś, posprzątałam te okruszki.
Super, dzięki. No dobra, trochę przesadziłem.
Mam super plan. Sara, czy dasz mi swoją skarbonkę?
Słucham? Tak.
Naprawdę?
Tak.
Dzięki.
Dałam mu, bo i tak jest pusta. Przeczuwałam, że nadejdzie taki dzień i przeniosłam wszystkie pieniądze do tajnej skrytki.
Ej, ona jest pusta. Mam inny pomysł. Tata, jedziemy na rynek.
Dobra, super pomysł. Sara, jedziesz z nami na rynek?
Tak! Może tam znajdę więcej klocków Super mag. Wezmę ze sobą portfel. Cześć, mamuś, pojedziesz z nami na rynek?
Za dwie godziny ciocia przyjedzie, ciasto robię.
A my możemy?
No jasne.
Dzięki. Ja chcę na karuzelę.
A my szukamy klocków, okej?
Jest karuzela. Sara, kupisz mi bilet?
Tak. Mam nadzieję, że starczy mi potem na moje klocki. Trzymaj.
Making spirits bright. What fun it is to ride.
Fajnie było?
Tak.
Dobra, to idziemy szukać klocków.
Klocki, klocki.
Klocki, klocki.
Oszaleli. Ja chcę coś dobrego.
Najpierw klocki. I co, masz je?
Sara, kup mi banana.
Czemu ja? Poproś tatę.
E, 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 kupujesz czy nie?
No tak.
Albo pianki mi kup.
Dobra, sobie też wezmę. Proszę.
Dzięki.
Sara, obleciałem wszystkie budki i nigdzie nie ma klocków.
Nie ma Super mag.
Tu są tylko świąteczne ozdoby. Chodź, idziemy.
Hmm, gdzie jest tata?
O nie, Wiktor patrzy na lizaki. Zaraz każe mi go kupić. Uciekam.
Sara, kup mi. Sara? Co ona jest? Trudno, tata kupi.
Ale mam duży nohal. Tu jest tak pięknie. Chciałabym zostać tu cały dzień.
Sara, strasznie zimno, chodź, wracamy do domu, dobra?
Tak. Cześć, mamo. Już jesteśmy.
Cześć, jak było?
Bardzo fajnie, ale nie było klocków Super mag. Pójdę się pobawić moimi.
Ja też.
A jak to? A mi nikt nie pomoże?
Sara, ty na pewno byś chciała mamie pomóc, prawda?
Tak. Czym ci pomóc, mamuś?
Zaniesiesz rzeczy na mały stolik?
Okej.
Ups. Sara, pokażę ci czary, patrz! Fajne, co?
Co tu się stało?
Wiktor, co to była wojna?
O-o!
Zaraz ciocia przyjdzie.
Mamusia wszystko tak ładnie posprzątała.
Ja się tylko bawiłem.
Idę pomóc mamie, a jak wrócę, ma tu być wszystko wysprzątane. Rozumiemy się?
Okej. Ja nie lubię je sprzątać. Sara, lubi sprzątać?
Tak?
Super, to posprzątać?
Tak?
Yes!
No to pięknie.
Hihihi. Tato, już!
No pięknie, Wikuś, idealny porządek. Super. A ty, Sara, przestań się tam opijać. Zobacz, jak on pięknie posprzątał, prawda?
Tak.
Tak.
Dobrze wychowałem synka.
Kiedyś się na nim zemszczę. Dobra, tato, budujemy wieżę.
Jasne. Ej, ja potrzebowałem ten długi.
Wow. Ciocia przyszła.
Hej dzieciaczki, gdzie jesteście?
Już idziemy.
Cześć, wróciłam właśnie ze Słowenii i tam Mikołaj zostawił dla was prezenty, proszę.
Dzięki, ciociu.
Dzięki.
A dla mnie ciotka nic nie masz, co?
Ja się z tobą podzielę.
To jest Super mag!
Właśnie tego cały dzień szukaliśmy.
I one świecą w ciemności!
Rzeczywiście.
Cieszę się, że jesteś.
Herbatkę? Herbatkę, herbatkę.
To słuchajcie, ja się zajmę dziećmi, pójdę z nimi na górę, a wy sobie tutaj pogadajcie, okej?
No okej, dobra.
Tatuś, teraz zbudujemy największą wieżę ever.
Tak. Budujemy.
Oj, ale fajnie się bawicie. To nie przeszkadzam. Dzieciaki mamy z głowy.
I gotowe. Kosteczka.
Ale super wieża!
Dzięki, ciociu, właśnie tego potrzebowaliśmy.
No, one są naprawdę bardzo kreatywne. Dobra, kochani, ja już muszę lecieć. Bawcie się dobrze. Pa, pa!
Pa, ciocia.
To budujemy dalej. A z wami się żegnamy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! I wciskajcie łapki w górę. A jeśli zostawicie dwadzieścia tysięcy łapek w górę pod tym filmikiem, to dam tacie challenge na tak.